Dobry wieczór Państwu. Witam już na półmetku naszego programu Sim Model. Ostatnio nasi uczestnicy zaprezentowali swoje stroje na plażę. Zaprośmy ich do studia i poznajmy wyniki. Kaja Dinki, 1 punkt. Nia Hilliker, nie otrzymałaś głosów. Maggie Johnson, otrzymujesz 1 punkt. Elena Salvatore, publiczność dała ci 6 punktów. Weronika Ptak, 1 głos. Kate Williams, 2 głosy. Marek Kowalik, otrzymujesz 1 punkt. Lili Maugrim, 1 głos. Filip Desperski, bez punktów. Atena Larson, 1 punkt.
Martyna Houston, bez punktów. Avalon Moon, jeden głos. Martini Pologn, nie otrzymujesz głosów. Emilia Kawka, nie dostajesz punktów. Marina Johnson, otrzymujesz jeden głos. Niestety z programu odpada Martyna Houston. Dziękujemy, Martyno, za udział w programie. Zapraszam uczestników, aby przygotowali się do kolejnej stylizacji. Dzisiejsza kategoria stylu to strój na biwak.
Poznaliśmy wszystkie dzisiejsze stylizacje. Głosy oddane na czacie na żywo podczas premiery mają podwójną wartość, zatem warto głosować na swojego faworyta, bo jesteśmy już w połowie programu. Zapraszam na skrót kreacji. Kaja Dinki. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM01. Nia Hilliker. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM02. Maggie Johnson. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM04. Elena Salvator. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM06. Weronika Ptak. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM07. Kate Williams. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM09. Marek Kowalik. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM10. Lili Maugrim. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM11. Filip Desperski. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM12. Atena Larson. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM13. Avalon Moon. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM15. Martini Pologn. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM16. Emilia Kawka. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM19. Marina Johnson. Głosuj w ankiecie lub komentarzu o treści SM20. Głosować można do środy 19 sierpnia. Następnie ankieta zostanie zamknięta, a głosy z komentarzy nie będą już liczone. To już tyle na dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku Sim Model. Dobranoc.